Witajcie na pasiece w Beskidzie Niskim dziewiętnastego października. Godzinę mamy dwunastą pięćdziesiąt bodajże. Niedzielę. Ja sobie przyszedłem na pasiekę zobaczyć, co tu się dzieje. No i na pasiece, na pasiece duży spokój. Od czasu do czasu sobie jakaś jeszcze pszczoła do ula przyleci, ale tak to jest. Tak to jest spokój. Pszczoły, dennice tutaj trochę widać mają wysprzątane. Nic tam za bardzo nie leży. Kilka jakiegoś, jakichś pszczół osypów, w tym drugim to, to w ogóle. Ale jak się przysłuchać, przyłoży się ucho do ula, to słychać, e, słychać pszczoły, że, e, że w ulach, że w ulach są. No jesień, jesień mamy w Beskidzie, w Beskidzie Niskim. Pogoda dzisiaj taka trochę, trochę deszczowa, trochę padało przed chwilą dzisiaj, teraz padać przestało. No ja szykuję się do odymienia tych moich uli. Także w tym tygodniu, po niedzieli, mam zamiar pszczół odymić. Pogoda ma się, ma być fajna, z taką temperaturą nawet do dwunastu trzynastu stopni, więc i ciepłymi, ciepłymi też nocami. Więc w któregoś wieczora, któregoś wieczora odymimy przy apiwarolem. Zobaczymy, ile tej, tej warozy spadnie. Jak co roku postaram się nagrać, nagrać film, ile, ile tej warozy spadnie. Posmaruję dennicę olejem i zobaczymy. Pozakładam dennicę, bo tutaj jeszcze w ulach dennic, dennic nie, mia-, nie mam. Chciałem też trochę wychłodzić te, te rodziny, żeby, żeby matki przestały czerwić, żeby to odymianie było jak najbardziej skuteczne, bo czerwienie matek o tej porze, no to już większego, większego sensu nie ma i tak te pszczoły, które się wygryzą z tego czerwiu, one już się nie zdążą, nie zdążą przygotować do, do zimy. Także lepiej, żeby te matki, te matki nie czer-, nie czerwiły. W tym sezonie, tak na moje mało doświadczone oko, wydaje mi się, że było, było z tym ok, bo było trochę takich zimniejszych, zimniejszych nocy, nawet z taką temperaturą około zera, więc myślę, że to był sygnał dla matek, żeby już przestały czerwić i mam nadzieję, że, że tego czerwiu nie ma, no a jak jest, no to jakieś śladowe ilości. Ciężko też stwierdzić, no bo o tej porze już bez sensu jest też grzebać, grzebać ula w ulach, więc po prostu zrobię to odymienie. No i zobaczymy, ile tej warozy spadnie. Tymczasem trzymajcie się i do następnego filmu. Hej!